Z Księgi Jozuego. Jozue zgromadził w Sychem wszystkie pokolenia Izraela, wezwał też starszych Izraela, jego książąt, sędziów i przełożonych, którzy stawili się przed Bogiem. Jozue przemówił wtedy do całego narodu. Gdyby wam się nie podobało służyć Panu, rozstrzygnijcie dziś, komu chcecie służyć. Czy bóstwom, którym służyli wasi przodkowie po drugiej stronie rzeki, czy też bóstwom Amorytów, w których kraju zamieszkiwacie? Ja sam i mój dom służyć chcemy Panu. Naród wówczas odrzekł tymi słowami: Dalekie jest to od nas, abyśmy mieli opuścić Pana, a służyć obcym bóstwom. Czyż to nie Pan Bóg nasz wyprowadził nas i przodków naszych z ziemi egipskiej, z domu niewoli? Czyż nie On przed oczyma naszymi uczynił wielkie znaki i ochraniał nas przed całą, przez całą drogę, którą szliśmy i wśród wszystkich ludów, pomiędzy którymi przechodziliśmy? My również chcemy służyć Panu, bo On jest naszym Bogiem. Izraelici już są w ziemi obiecanej, otrzymali swoją ziemię, zagospodarowali. I teraz Jozue mówi, czy naprawdę Jahwe Bóg jest twoim Bogiem? Czy On jest na pierwszym miejscu w twoim życiu? Może to, co masz, a może jacyś inni bogowie? Kto jest twoim Bogiem? Na nowo zdecyduj się, wybierz. Albo Boga Jahwe, tak jak ja, ja temu Bogu chcę służyć i do tego Boga chcę należeć, albo może jakieś bóstwo Amorytów, czy jakichś innych narodów. Tyle bóstw jest wokół. Kto jest twoim Bogiem? A i dzisiaj też można mieć innego Boga. Dzisiaj Jezusa ludzie odrzucają i sobie znajdują może pieniądz, władza, postęp, kariera, czy jakieś inne demony, jakieś inne bogi jawią się w naszym życiu. Kto jest twoim Bogiem? Wybieraj, wybieraj, określ się, kim jesteś.
Czy naprawdę jesteś uczniem Pana? Czy naprawdę Go wybrałeś? Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Myśmy poznali i uwierzyli, że Ty jesteś święty Boży. Taka jest końcówka Ewangelii Jana z szóstego rozdziału, który czytamy już od miesiąca, o chlebie żywym, o tym, że trzeba go pożywać, aby żyć na wieki. Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? I wielu uczniów odeszło. Nastąpił kryzys. Odsunęli się od Jezusa, powiedzieli, nie możemy tego słuchać, to nie dla nas. Jezus mówi do apostołów, i wy chcecie odejść. Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Myśmy poznali, uwierzyli, że Ty jesteś święty Boży. My wierzymy w Ciebie. Wybieramy Ciebie na nowo. Jozue mówi, ja i mój dom chcemy służyć Panu. Wiara jest wyborem. Jest wybraniem Boga i postawieniem Go na pierwszym miejscu. Postawić na pierwszym miejscu Jezusa, nie pieniądz, bo może być w życiu moim Bóg, który ma sprzyjać mi i służyć, aby ten Bóg, którym jest pieniądz, czy kariera, czy praca, no, był hołubiony i był na pierwszym miejscu. Nieraz chcemy, żeby prawdziwy Bóg służył mojemu Bogu. Nie. Tak się nie godzi. Jeżeli rzeczywiście uwierzyłeś w Jezusa Chrystusa, to trzeba, aby On był na pierwszym miejscu w twoim życiu. A wszystko będzie, wszystko inne będzie na właściwym miejscu. Taka jest zasada i taka jest prawda. Gdy Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko inne jest na właściwym miejscu. I na tym polega chrześcijaństwo, na tym polega wiara. Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Myśmy poznali, uwierzyli, że Ty jesteś święty Boga.